Cześć, ją zapraszam. Siemaneczko, moi drodzy, słuchajcie, temat jest jak widać, <laughs> jadę na Suzuki, a dlaczego? Chyba powinienem robić za takiego nie dość, że testera motocykli, to jeszcze może nie wiem w sumie jak to nazwać. Chodzi o to, że objazdywacza, o. Jadę do serwisu motocyklowego. No i padło, że muszę prowadzić. Nie mam do tego jakichś oczywiście zastrzeżeń. <clears throat> Było dosyć chłodno. Znaczy jest chłodno dosyć, ale jak widzicie ja standardowo w dżinsach. Jakoś kurwa nigdy nie lubię jeździć w tych spodniach. Znaczy nie lubię, no tak dużo zakładania i wszystkiego, a w sumie jadę 20 km. No. Mówię, co tam? Chłopaki będą wymieniać świece, filtr powietrza, regulacja zaworów, synchronizacja przepustnic. Takie coś. Tu jeszcze ten luz na manetce trzeba zlikwidować, bo to tak być nie może. Hamulce żeśmy robili. Pierwszy raz robiłem w sumie hamulce. Młody robił w sumie. Ja tam byłem tylko od tego, żeby palcem pokazać. Ewentualnie. Więc pierwsze metry na nowych klockach. Olej też wymieniony, płyn żeśmy wymienili. Więc w sumie został taki już grubszy serwis. Więc no, ja już się takich rzeczy nie podejmuję. O, hamulce coraz lepiej, coraz lepiej, coraz lepiej. Dobrze. I pomalutku jadę do serwisu. O, dzisiaj wiatr ogólnie też mocny bardzo. Do 12 muszę tam być. Więc muszę zapierdalać. Powiem wam szczerze, że ta 600 jest zajebista. 650. Ryczy to kurwa! <laughs> Ale leciutko tak się jedzie. Jednak litr to litr, coś innego, jeśli chodzi o wyważenie i takie rzeczy.
No to hamulce już przetarłem teraz. W 600 jest to, że no redukować trzeba, nie? I kręcić cały czas na wysokich. Ale to kurczę leciutko. Ja wam powiem jednak Suzuki są zajebiście wyważone, kurwa. Te motocykle. Zajebiście. Się to prowadzi tak dobrze. I będę polecał ten motocykl, bo nie dosyć, że jest cena dobra, to naprawdę to fajnie chodzi. Oczywiście pojadę sobie tyłami, bo na trasie katowickiej do Poznania by mnie kurwa zmiotło. Jestem ciekawy po tym synchro, po tym wszystkim, czy coś będzie lepiej. Panowie, ja jadę, nie mogę pisać. Ale z czystym sumieniem mogę polecić ten motocykl, naprawdę, kurde. Nie patrzcie na konie i tak dalej, bo naprawdę ten motocykl idzie dobrze. A to takie Suzuki jak to, ta 650, fajnie ryczy, naprawdę to się zbiera dobrze, bez przesady, na pierwszy motocykl i ładnie, równiutko chodzi, to mi się podoba, właśnie 4 cylindry. Tu jeszcze młody sobie podniósł siedzenie, wiecie, bo tu można. Widzicie, ja nigdy nawet w tego nie wiedziałem, znaczy nigdy nawet się jakoś nie zagłębiałem w to, ale podniósł, jest wyższy ode mnie, to nie wiem ile ma tego, 180 coś pewnie wzrostu, więc jest wyższy, 182 czy 3, nie wiem. I podniósł sobie to siedzenie i faktycznie wam powiem, jest wyżej się siedzi, wyżej troszeczkę, no tam niby te 2 cm, no ale 2 cm mieć, a nie mieć, aha! Też tutaj opony, nie wiem jakie to są te opony, kurde, wolę nie kołowrócić. Czy mecelerki ma jakieś tam, czy kurczę inne, nie pamiętam. Ale typowo sportowe chyba to są. Dlatego wolę ze spokojem, nie znam.
Można jechać spokojnie. No, słuchajcie, nie szalejcie. Spokojnie, tak jak ja, na tym. Wszystko pomalutku. Ze spokojem. BMK musi być inna. Ile biegów by nie było, to i tak będzie mało.
No, jesteśmy na miejscu. Dojechaliśmy, zadzwonię zaraz. No, o, już jest. Nawet patrzcie, jak się udało, kurwa.